Któremu też nie grozi zimno. Okej. I znowu mi coś się zacięło z... Co mi udało się zrobiło z myszką? Nie mogę kompletnie poruszać ją na boki. O mój Boże, co jest? Czy coś no tak, nacisnąłem, tak. Czat, oczywiście. No dobra, zobaczmy, gdzie się udał nasz kolega. Dobra, moje poprzednie pytanie o sens posiadania celownika przy kałachu uważam za bezużyteczne. I zapewne ta podróż skuterem również będzie tak samo przyjemna jak podróż motorem wcześniej. Gdyż co chwilę muszę zatrzymywać się, by kogoś zabić. Co jemu jest w ogóle? Pierwszy raz widzę takie zachowanie. Proszę pana. A, wszystko jedno. Temu panu nie wszystko jedno. Na szczęście mój super taran ze skutera zawsze działa. Także działa zdychanie, jak ostatni baran. Tak, w tym jestem naprawdę dobry. I czemu nie? <laughs> Powtarzamy ten tunel. Naprawdę myślę, że... Wiecie co? Zaraz powiem sobie szczerze, walić skuter. I tak, walić skuter. Naprawdę. No cóż, tym razem nie będzie mógł wyglądać na przestraszonego. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, co mu było. Okej. Dobra, on umiera, przynajmniej rozpoznaje tę animację. Tak. To się nazywa MLG No Scope Pro Skill w ogóle. Kiedy muszę władować jeden magazynek <laughs> na jednego strażnika. Przy okazji, czy... Nie wiem, nie chcę się, skoro mają pilnować czegoś ważnego, nie chcę się strażnikom dać coś więcej niż pistolety. Okej, o rany. Jasne, ten grad pocisków na pewno mnie trafia. Ten grad pocisków ma trafiać.
Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jak się miałoby to przechodzić po cichu, jadąc na skuterze. Serio. Tak, tracę nienormalne ilości zdrowia oraz pancerza, jednak jakoś mi się nie chce tym przejmować. Tyle razy chodziłem po cichu, że czas na odrobinę akcji. Cały czas idziemy jakąś durną rynną, co mi się nie podoba. Mogliby zrobić rozwidlenie na jakieś apetyczne nagrody typu pancerz. Okej, punkt snajpera, to mi się podoba. Punkt snajpera, z którego możemy wysnajpić aż całe nic. Zapewne skok mnie zabije. I pewnie nie będę mógł się wdrapać, oczywiście, że nie. Okej. Mogą się jakoś ześliznąć, nie wiem jak. Właściwie ciekawe, czemu Kate teraz nie... Byłby dosyć niezłym akcentem, skoro cały czas byśmy musieli znajdować jakieś źródło ciepła. Nie tylko w jednej sekwencji. No, znaczy rozumiem, że kąpiel w czymś tak zimnym na pewno by nie zadziałała dobrze. No chyba, że ktoś jest morsem. Jednak nadal to trochę dziwne, że wystarczyło po prostu ogrzać się nieco, nie wiem, ogrzać ręce przy kominku i już jesteśmy okej. Spoko, spoko. Tak, tak. No, nice, nice. Jest bardzo miłe, kiedy strażnicy po prostu przyjmują jeden strzał w łeb i jakoś się nie przejmują. Zaczynam zauważyć, czemu błąd, który polegał na tym, że nie wziąłem ze sobą snajperki. Tak. Ta snajperka jest dobra, tylko ma mniejszy zasięg. Co czyni z nią praktycznie nie snajperkę. Przynajmniej nie taką snajperkę, jaką chciałbym, żeby była. Okej, gdzie ten koleś tym razem łazi? Dobra, tym razem czysty strzał. Zobaczmy, czy to samo się uda mi z tym panem. Oczywiście, że nie. No, na pewno zyskałem jego uwagę. I to, że strzela przez drewno.
No to jest najlepsza taktyka chyba, po prostu przytrzymujesz klawisz myszki i liczysz, że któryś z pocisków trafi. Świetnie. Wow, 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 wow. Tak, powinienem definitywnie czytać takie oznaki. To troszeczkę dla mnie zwykle za trudne jest. Pewnie dlatego. Przepraszam, co? Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Mhm. To bardzo interesujące. Ile się od tej gry mogę nauczyć? To jest po prostu niesamowite. Liczyłem na to, że będzie jakaś dróżka na tą dziwną, ni to czatownię, ni to coś innego, jakiś mały zajazd. Czy budkę strażników, cokolwiek. Naprawdę pociski, raczej ich ilość, nie są na razie moim zmartwieniem, naprawdę. Co prawda wykorzystałem jakąś tam amunicję specjalną, więc chrzanić to, chcę pancerza. Tak, 200 lat później w końcu gdzieś tam dojdę. I domyślam się, że to moment, w którym chciałbym mieć skuter, ale go nie mam. Okej, nic się nie wali pode mną. To jest miłe. Dla odmiany. To właściwie wyglądało bardziej, jakby miało się zawalić, znaczy bez tych wszystkich bajerów typu inaczej, inny wygląd podzielony już na starcie na kawałki, żeby, nie wiem właściwie po co to jest. Okej, pan z kałachem, czy z czymkolwiek. Do widzenia. Ta droga jest naprawdę długaśna. Właściwie nie pamiętam, ile ta misja miała scen i dlatego to się dostaje naprawdę nudne. Uuu. Uuu, nice. Fruwająca pukawka.
Niesamowite. Szkoda, że to nie jest specjalny rodzaj pukawki, który trzeba, nie wiem, użyć jakiegoś super triku typu rocket jump i napierdoły i ginę, żeby się do niego dostać i wracam za chwilę. W porządku, jesteśmy z powrotem i latająca pukawka nadal lata. Czy jest zawieszona w powietrzu. Czyli maksimum pocisku to 330. Cóż za ważna informacja. W każdym razie z dobrych wiadomości to warto zapamiętać to, że to chyba będzie pierwsza i ostatnia misja z durnym skuterem. Naprawdę nie lubię dziadostw. No, nawet nie wiem, nie przeszkadza mi aż tak bardzo takie chodzenie. I czyżby to były miny? Tak jest. Mamy miny. Na szczęście mamy nasz super gadżet na miny. Anka, cudowne okulary. Mam nadzieję, że te miny nie są postawione także tutaj. Nie, cały teren jest pusty. Dobra. Zakładamy nasze super pingle. Świetnie. Właściwie nie prościej byłoby, gdybyśmy zamiast skutera zrzucono nam jakiś... Znaczy, skuter nie zrzucono, ale zrzuciliby nam jakiś super duper czołg z tym... Nie wiem, niektóre czołgi, z tego co pamiętam, miały specjalne coś w rodzaju wałka przed sobą, który właśnie miał aktywować miny. Czy coś w tym stylu, nie wiem. Nie za dobrze to pamiętam. Okej, to chyba było tyle, jeśli chodzi o zagrożenie minowe. Teraz wystarczy nam się martwić zagrożeniem ze strony harmu. W postaci strażników. Oraz w postaci żywych bomb. Okej. Okej. Ja się chyba się pobawię trochę dla odmiany tym. Tym o nazwie granatnik. Albo nie, nie. Okej. Sprawdźmy te wyrzutnie rakiet. Tak, walizkę, czemu nie? Tak. Dobra, dobra. <laughs> Pewnie w złą sekcję celowałem, powinienem od razu pójść w most czy coś, ale nie wiem, nie miała aż takich spektakularnych eksplozji. I mamy jednak snajpera. Co tłumaczy mój przyspieszony zgon. Okej, mamy. Dziękuję. Czas skorzystać z mojej drugiej snajperki.
No jak powiedziałem, moja snajperka, ta druga snajperka jest zawsze lepsza, po prostu prujemy ile wlezie i coś tam zawsze trafi. Piękno automatu. I oczywiście ten snajper nie spadł z mostu. Damn it. Snajper nie spadł z mostu, a tymczasem mam coraz mniej pancerza. I zaraz pewnie skończę, nie wiem, podchodząc do jednego strażnika 200 razy, bo miałem jakieś 3 punkty pancerza i zabijał mnie jednym strzałem. Uuu, rozdroża. Pójdźmy w lewo. Tak, to było po prostu genialne rozdroże. Jak aż mnie korci, żeby przejść to jeszcze raz ze skuterem i zobaczyć, czy prując na pełnej prędkości, nie zatrzymując się dosłownie na nikim, można przejść tę sekcję z jako tako dobrym pancerzem. Na przykład, nie wiem, troszkę wyższym, powiedzmy, troszkę wyższym od tego, który mam obecnie. Nie masz mnie korci, żeby sprawdzić. A tymczasem znowu wkrada się, nie wiem, zimno? Na pewno nie nuda. Widzimy jakiś super ostry szczyt. Właściwie przez moment myślałem, że widzę jakąś, nie wiem, dziwną linę. Ale nie, dobra, to kolejna jakaś pseudostrażnica, czy ogrodzenie pod napięciem, które razi nas prądem, pomimo tego, że jego nie dotykamy. Bo czemu nie? Dobra. Jeśli to tylko dwóch strażników, to wystarczy nasz podręczny przyjaciel.
You're a bunch of idiots. I'll let you in on a little secret. I killed that organization.
No, dobra.
What are you talking about?